Wyobraź sobie dom, w którym wszystko dzieje się samo. Dom zawsze gotowy na ciebie. Działający w pełnej harmonii z tobą i twoją codziennością. To może być twój smart home. Wejdź na wyższy poziom komfortu i bezpieczeństwa z inteligentną wtyczką ASW 200. To niewielkie urządzenie, które pozwala na podłączenie różnych sprzętów elektrycznych do systemu automatyki, nadzorowanego przez centralę alarmową Satel i harmonijnie współgrającego z Twoim domowym systemem zabezpieczeń. ASW 200 może sterować dowolnym urządzeniem o mocy do 2300 W. Jej wykonana z wysokiej jakości tworzywa obudowa ze specjalną mieszanką antypalną jest w stanie przetrwać temperatury nawet do 100 stopni Celsjusza. Dzięki zabezpieczeniom programowym wtyczka nie przegrzeje się podczas codziennej pracy. Gdy ASW 200 wykryje niebezpiecznie zwiększoną temperaturę, wyłączy podłączone urządzenie, by zapobiec uszkodzeniu. Po schłodzeniu wtyczka automatycznie włączy podłączone urządzenie, przywracając je do pracy. Gdy ASW 200 odnotuje, że pobierany przez podłączone urządzenie prąd przekracza dopuszczalną wartość, wyłączy się, by uniknąć przeciążenia. To gwarancja bezpieczeństwa dla Ciebie i Twojego domu. Dzięki specjalnemu LED ringowi łatwo określisz, ile prądu pobiera podłączone urządzenie. W zależności od jego mocy, LED ring będzie świecił na różne kolory, od niebieskiego, poprzez zielony i żółty, aż do czerwonego. LED ring może też po prostu świecić na jeden z 7 różnych kolorów lub zostać całkowicie wyłączony. ASW 200 może sterować pracą podłączonego urządzenia, włączając je w zależności od ustalonej godziny, dnia tygodnia, a nawet panującej temperatury czy pory dnia. By zadbać o Twój komfort, do sterowania wtyczkami centrala Satel wykorzysta informacje zbierane od urządzeń systemu alarmowego. Gdy któreś z czujek wykryje ruch w nadzorowanym pomieszczeniu, wybrane oświetlenie zostanie automatycznie włączone. Gdy załączysz czuwanie systemu alarmowego, odłączone zostaną urządzenia elektryczne, by w czasie Twojej nieobecności nie zużywały niepotrzebnie energii. Wyłączone mogą zostać wybrane wtyczki albo wszystkie. ASW 200 pracuje bezprzewodowo. Nie wymaga to więc od Ciebie kucia ścian czy przeprowadzania remontu, by poprowadzić dodatkowe przewody pod Twój system automatyki. Komunikacja odbywa się drogą radiową, a jej zasięg może wynieść aż 1000 metrów. To ponad 9 boisk piłkarskich, prawie 3 długości największego statku pasażerskiego, czy więcej niż najwyższy budynek świata. Inteligentna wtyczka może także reagować na Twoje polecenia. Z autorską aplikacją Satel podłączone do wtyczki urządzenia wyłączysz niemal z każdego miejsca na Ziemi. Możesz też skorzystać z manipulatora lub pilota do Twojego systemu alarmowego Satel. Zastanawiasz się, do czego jeszcze możesz wykorzystać inteligentną wtyczkę w Twoim domu? Zainspiruj się na satel.pl/inteligentna wtyczka. Satel. Made to protect.